Dobra widzowie, teraz odbieramy tytuł. Przygotowałem ten odcinek na szybko i widzicie, mamy już to gotowe. Dobra, najpierw sobie odbierzemy tego skina. Ładny, ale niebieski chyba lepszy. Jest. Teraz... O, fajna ikonka. Zaraz ją wyposażę. Tytuł gracza. Fajny. Screena robię. No i... Okej. Proszę. Ej, fajny. Bez efektów, ale... Zastanawiałem się, czy go nie kupić. O, fajna emotka. Ustawię sobie ją tutaj. W sumie to jest ładniejsze. Okej, to... Prawie zapomniałem. Pierwszy. Dobra. Ustawiamy sobie emotkę. Może tutaj. O, fajne. To jest do tego skina chyba. Co widzowie, mówiłem, że na szybko muszę zrobić. Wiecie, może dla was zrobię jakiś... Nie no. Aha. W ogóle nie, nie wiem, czemu to kosztuje tysiąc sześćset. Dobra, już nara, bo... W sumie nie wiem dlaczego. Jak chcecie, to mogę jak nazwa- nagrać jakiś długi odcinek w weekend. Jakbyście chcieli, napiszcie w komentarzu. Ja już się z wami żegnam. Nara.